Dzień drugi zwiedzania Rzymu z dwojgiem dzieci zaczynamy z Wyspy Tyberyjskiej. Zabytki w Rzymie generalnie ciężko przeoczyć, bo czasem można się o nie po prostu potknąć. Wyspę z historycznym centrum łączy najstarszy zachowany most w Rzymie, który wciąż służy pieszym od ponad dwóch tysięcy lat. Most Fabrycjusza to jak wehikuł czasu, umożliwia przejście po kamieniach, którymi chodzili starożytni. Przy Teatro Marcello czuć klimat dawnych spektakli, a chwilę dalej przy Pałacu Weneckim wchodzimy na taras z widokiem na Forum Romanum. To jeden z punktów, gdzie historia naprawdę ożywa. Spacer przez Via del Corso to esencja rzymskiego zgiełku. A w kościele świętego Ignacego Loyoli dzieci odkrywają iluzję optyczną. Sklepienie, które wygląda jak kopuła, choć wcale nią nie jest. Zanim dotrzecie do Panteonu, wstąpcie na chwilę do galerii Alberto Sordi. To galeria handlowa, która wygląda faktycznie jak galeria. Panteon to obowiązkowy punkt na mapie Rzymu. Jego kopuła i okulus w dachu robią ogromne wrażenie, a świadomość, że budynek ma dwa tysiące lat, hmm. Piazza Navona, plac pełen życia z przepięknymi barokowymi kamienicami w tle. Dla dzieci to najlepszy moment na lody i bieganie wokół fontanny czterech rzek. Dalej czeka na nas Watykan, ale to temat na oddzielną rolkę.